Pamiętacie naszą ostatnią akcję, gdzie zysk ze sprzedaży mieliśmy przekazać na schronisko w Korabiewicach? Więc właśnie jesteśmy w trasie i jedziemy do Korabiewic.
I zapraszamy na krótką relację.
No tak, na spacer pójdziemy.
Mogliśmy to zrobić między innymi dzięki Wam, więc bardzo serdecznie Wam za to dziękujemy. To nie ostatnia taka akcja z naszej strony, więc śledźcie nasze profile, a jeżeli macie ochotę, to również zachęcamy Was do samodzielnego wsparcia tego schroniska lub innych.
Dzięki za pomoc.
Pa!